You be my director, I will act out what you like. Putting on a movie, have your mind gone for the night. Talk that dirty talk to me, you know I keep it tight. Before I put it down, I wanna turn down all the lights. Go down, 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 and go down, go down. Do what I want, what I like, and go down, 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 and go down, go down, down. Do what I want, what I like, and
Cześć, witajcie, a to jest pierwszy odcinek z Outlast. Outlast, tak, Outlast. I ponieważ jest to horror i zamiast Pioruna bym mm, wybrałam właściwie Outl- Outlast, będzie mi się to <laughs> mylić, Out, Out, to jest właściwie takie mylące dla mnie. Wybrałam to, ponieważ piorun sprawiał mnie taką... E, <coughs> że w ogóle tego nie czułam. Zanim zabiorę się jakąś grę, powinnam pomyśleć, tak wiem, powinnam pomyśleć, czy wczuję się w tą grę, czy będę wiedziała, o co tam tak naprawdę chodzi. Ja nie potrafiłam się wczuć. Słuchajcie, nagrałam dwa odcinki z pioruna, miałam i zamiast zamiar wrócić, mam katar. I co? No i szczerze sobie w głębi serca pomyślałam, czemu nie Outlast? Jest on po angielsku. Jeżeli w następnym odcinku nie wgram, znaczy no, nie będę miała spolszczenia, to przepraszam. Będę tak nie całkiem wam to tłumaczyła, ale będę wam tam tłumaczyła, jeżeli ktoś coś nie będzie rozumiał. Yy, powiem tak, grałam sobie tylko przez minutkę, jak dojechałam do tego psychiatryka. Dalej kompletnie nie wiem nic. Okej. Outlast zawiera sceny erotyczne? Jakieś erotyki? Nie wiem. No chyba sceny erotyczne. Okej. Wcielamy się w reportera. Jesteśmy w jakimś Mount Massive. Dobra, Mount Massive. No i to na tyle. Ja tu nie, nie ma jakichś takich informacji. Okej. Okay.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, You may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
Nie masz radia. Mount Massive. Brama piekieł. <laughs> Okej. Dobra, bierzemy <laughs> nasz sprzęt. E, September dwa tysiące trzynasty. E, you don't know me. Have to make this quick. They might ming, <laughs> ming, me monitoring. E, be monitoring. E, Murkoff, jakieś murkowy, <laughs> mrówki. Murkoff, to jest Murkoff właśnie ten psychiatryk. E, jakieś terapie tu przeprowadzali. Murkoff, e, co się spod kontroli wytegowało. Okej. Bierzemy to i to. I bardzo bym wam pro-, was prosiła, ponieważ kiedy zaczęłam sobie nagrywać tą grę, strasznie, y, mi się rozjeżdżał obraz, w sensie takim, że jak na przykład przewijałam myszką w prawo, to wszystko mi się rozmazywało. Jakbyście mogli mi powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, byłabym naprawdę szczęśliwa. <coughs> Okej. Pod tabem mamy notes i dokumenty, a pod J mamy to osobno. Dobra. Tutaj już czytaliśmy. To tego ja nie chcę już. Tu jest coś. Wiem, że tym się kłóca. Kubek. Kubek. <laughs> Fuck, co to? Patrzcie, jakim traczkiem sobie przyjechałem. Rejestracja, <laughs> zapiszcie. Na wszelki wypadek, jakby mnie ten zabito albo coś w tym stylu. Kamera. Uuu, zbliżenie. <laughs> Wiem, to jest horror, a ja po prostu zaczynam gadać, jakbym była w jakiejś komedii romantycznej.
Yep. Jest notatka. <gasps> O rany, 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 rany. Ktoś zgasił światło. I dostałam notatkę. Notes. Mount Massive, tak. I start feeling sick looking at the, this place. Mount Massive Asylum? Uh, shut down. I'm in this work of psychiatric systems uh, under the guise. Czyli na to wyglądam, że po prostu zabawa się zaczyna. Ale zabawa z czym to ja nie wiem. Tam są drzwi, ja sobie do nich pobiegnę. I... A te drzwi? Też zamknięte. Siop! Wybaczcie, jeżeli będę wydawać jakieś dźwięki, których nie chcę, na przykład piszczenie, ale piszczenie w sensie, kiedy na przykład będę przechodzić <laughs> przez bramę. To po prostu taki mój odruch w czasie horroru. Eee, włazisz tam. Nie. Włazisz tam. <laughs> Ale ja nie chcę. Dobra. Co tam jest? Wybita szyba. Dobra, ale jak tam wejść? To jest drabina, dobra. E, dobra, wchodzimy. Dobra, ten o też. Okej. Właśnie. Po deskach. O, u mnie jedzie pogoto-, pogotowie, to chyba po mnie. <laughs> Tak, po mnie pogotowie. Tryb nocy, tryb nocy. Chowam się w kącie. Ciszej. Otwórz te drzwi. Ciszej. Zachciało mu się, kurde, trzaskać drzwiami.
Ja pierdzielę. Odejdź, zabierz to, zanim złoży jaja. <laughs> Bo to złoży jaja, prawda? Telewizor mnie wystraszył. I to tak, że na zawał bije mi serce. Co ja mam zrobić? Ja. Tu coś jest? Bateria! Dobra, dawaj, bierz tą baterię i ten. Nie, nie chciałam jej wymienić. Serio, musiałam to zrobić, słuchajcie. Co? Dobra. Powiedzcie mi, że jestem porąbana. Napiszcie mi, jestem po prostu porąbana. Zużyłam dwie baterie. Dwie baterie, rozumiecie? I to po nic. Bo wciskałam dwa razy R. Okej. Murkoff Psychiatric Systems. <laughs> Lubię tak czytać. E, projekt e, Waldier. E, One Basic. E, dobra, to nie. To, to są jakieś dane. E, Pacjent miał dziewiętnaście lat. E, facet. E, terapia. Mhm. Diagnostyka. Billy. <laughs> Dobra, to mnie za bardzo teraz nie obchodzi, bo zużyłam dwie baterie i to naprawdę na pełną baterię. Tam coś był. Jezus Maria. Otwórz mi. Ciekawe, kto to był. Bateria. Teraz jej nie zużyję. O fu. Spójrzcie na to. Boże. Czy, czy ja właśnie zużywam baterię? Dobra. <laughs> Porąbana jakaś jestem. Słuchajcie, ja myślę, że jak włączę baterię, to będę myślała, że... Co? Spierdzielaj stąd. Okej, jak po prostu... Ja myślę, że jak wciskam R, to znaczy, że włączam kamerę. Jestem po prostu genialna, wiem. Zużyłam moją przedostatnią baterię. Saving.
Okej. Okay. Da, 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 da. <coughs> O ja pierdzielę. Ja tam nie chcę iść. Niech ta muzyka się przymknie. Okej, tam jest ciemno. Ty też tu żyjesz? Bez głowy. O, ty też bez głowy. Fu. Co jest?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Ej, bez przekleństw. <clears throat> Ta seria ma być bardzo życzliwa. Pierdolę. Jezu, co ja powiedziałam? Powiedziałam właśnie... Nie. Ta, ta seria miała być przez przekleństwo, a tam coś łazi. Fu. Jezu, tam coś było. Ja tu siedzę. Słuchajcie, ja nie chcę umrzeć. Jestem jeszcze młoda. O. Dobra. Pieprzę to, idę. Dobra, nie boję się. Jestem odważna. Co tam jest? Chyba jakaś toaleta dla chłopców i dziewczynek. Aha, ręka, noga, mocno ściany. Okej, rączka w kiblu może być. Dobra, że mam, dobrze, że mam baterię. Dobra. Tu chyba nic nie ma. Oprócz jego. Dobra, idziemy.
Little pig.
Fu, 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 zostaw mnie, Zostaw. Co? Jakieś pieśni religijne. Serio?
And who are you then?
Ksiądz? A co ci to obchodzi? Kim jestem? Znaczy, kim ty jesteś?
I... I see.
Zostaw tą kamerę.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Dobrze, dobrze.
Guard your life, son.
Zostaw, zostaw mnie.
You have a calling.
Dobrze, że odłożył kamerę. Chce mnie ochrzcić. <laughs> A ja nie chcę psychicznego księżulka z psychiatryka, który chce mnie ochrzcić. Zniknął. Jaki koleś. Pewnie gdzieś tutaj jest. Chce mnie zabić. Okej. Może tu będą jakieś baterie. Zawsze coś, co nie? Ty, masz coś? Nie ma. Okej, w tym filmiku się już pożegnamy. To będzie pierwszy odcinek. Widzimy się już w drugim. No i horror czas zacząć, więc cześć.